Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dziś miał być luźny odcinek z rybkami, ale niestety tak się nie da, ponieważ wczoraj y, skleiło się moje jedzenie dla rybek, bo ono się skleiło. No i wrzuciłem. No a ja im zwykle sypię tak, no a nie było jak tej kuli rozdzielić, bo ona się <clears throat> skleiła na maksa i jak kamień się zrobiła, ale jak do wody się wrzuciło, to się rozpuszczała, nie? Więc to była masakra. Dzisiaj miał być luźny odcinek z rybek, ale nie wiem, czy się odbędzie, bo zaraz wam pokażę, co się stało. Na razie wam ziemię pokazuję, bo widok jest straszny. Trzy, dwa, no, no nie da się tego skomentować. No, przecież nawet nie widać, co jest z drugiej strony. No, to jest straszne. To się będzie filtrować z trzy dni. A co z moim jedzeniem? Ech, trochę wilgoci się tu dostało, bo stało tutaj, a tutaj jak się weźmie to, to tutaj się woda skrapla i tutaj trochę wody się skropliło, czasa- się skraplało czasami, dlatego częściej stoi tutaj. No ale zobaczcie, co się z tym stało. Miał być... Bo ja nie wiedziałem, że to się... Znaczy, podejrzewałem, że może trochę woda zabrudzić. No ale że tak? No i ten... Teraz czeka mnie jakieś dwugodzinne skrobanie szyb. No dobra, półgodzinne, przesadziłem. No ale wszystkie szyby znowu trzeba zrobić, trzeba poczekać, aż się to przefiltruje przez jakieś dwa dni to się będzie filtrować, bo to nie jest taki brud, co pływa, tylko to jest taki gę- gęsta zupa. Zobaczymy się za nie wiem ile dni. Może być tak, bo w dzisiejszym odcinku miało być coś takiego, że miałem wam pokazać wszystkie rybki, jakby mi się udało, żeby się nie pomieszały. I miałem wam powiedzieć, ile one mają lat. I chciałem taką aktuali-, taką, no po samym tytule widać, bo niektóre ryby mogą od nas już odejść, a są naprawdę stare. No i będzie smutno się z nimi pożegnać, dlatego właśnie robię z takim jedną bardzo dużą i bardzo dobrą rybą już się pożegnałem, jeszcze jak nie nagrywałem, no ale yy, fajnie będzie zrobić taki odcinek z pokazywania wam, nie to dlatego, że yy, by was to zanudziło, bo kto szykował się na pająka, możecie teraz wyjść, ale możecie zostawić łapkę w górę, chociaż nie, łapkę w górę zostawicie na koniec, jak wam się spodoba ten film. A jak ktoś mnie ogólnie lubi, no to możecie z przodu zostawić łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję, jak ogólnie wam się podoba ją rybki i inne rzeczy oczywiście na tym kanale również są. Możecie zostawić subskrypcję, statku już czerwonego naszego prawie nie widać. Możecie walnąć dzwona, żeby nie ominęły was żadne inne filmy. No i właśnie o co chodzi? Chodziło o to, żeby one zostały na YouTubie, że jak umrą, no to gdzieś one będą w pamięci YouTube, YouTube'a.
No, no i z tego właśnie miał być dzisiejszy odcinek, no ale widzimy, że jest to kompletnie teraz niemożliwe, bo widzicie, już od jakiejś pół godziny chodzi filtr i tu się nic nie zmieniło kompletnie. Yy, więc widzimy się za nie wiem ile czasu, na pewno wam powiem ile czasu, ale za długo, za długo czasu. Yy, widzimy się już za chwilę. Jak mi widać, ale jestem na balkonie i świeci mi tutaj słońce. Nie dziwcie się, że jestem na balkonie, ale w ogóle yy, jest masakra. Yy, I, I otworzyłem okno, bo mam siatkę na muchy. Yy, w sensie, no wiecie, siatkę mam. Yy, I wietrzy się u mnie już godzinę. I zapach się w ogóle nie zmienił. Yy, więc pomyśleliśmy, że to coś grubszego. I się okazało, że ta woda, co była w akwarium, zgniła. Yy, I tak wali, że jak się otworzy ten ten i chce się powąchać, to można zwymiotować. Po prostu trzeba będzie całą wodę wyciągnąć i nalać nową. Idę po... O, jest już kawałek po wyfiltrowaniu wody. Zobaczymy, co za chwilę będziemy wlewać nową wodę. Przed chwilą jeszcze żyła i widzicie, po to miał być ten film i właśnie przez tą wodę jedna ryba zginęła. Więc właśnie po to miał być ten film i się nie udało. Więc zaraz jak to zrobimy, to nakręcę to dalej. Yy, już jestem. Yy, tak jak mówiłem, powiem wam, ile dni minęło, jak będę już przygotowany do tego, żeby akwarium było tak przygotowane, żeby można było nagrać. Tak jak pamiętam, ostatni kadr, który teraz widzieliście przed tym teraz, to jest ten kadr, kiedy było tyle wody i ona była jeszcze pomarańczowa. Po wyciągnięciu tej wody i wylaniu okazało się, że ona jest różowa. Krótkie wyjaśnienie, co się stało. I chodzi o to, że nie dlatego, że ja wsypałem za dużo jedzenia do rybek, tak się stało, tylko dostałem profesjonalne wytłumaczenie od profesjonalisty. To się stało tak, że to się stało tak, że jedzenie, które było w tym pojemniku, w tym jedzeniu jest białko, w tych płatkach. I jeżeli do białka dostanie się, czy do tego jedzenia dostaje się wilgoć, to białko zaczyna pracować, czyli gnić. I to białko, to jedzenie po prostu zgniło i ja to nie wiedziałem, że to zgniło i to zgniłe jedzenie wrzuciłem do rybek jako jedzenie i ryby dostały truciznę, którą zaczęły jeść i one przez skórę zaczęły wydzielać yy, takie substancje chemiczne. To zabarwiło wodę aż na różowo. Yy, Więc to było właśnie takie krótkie moje wytłumaczenie, co się stało. Yy, zaraz Wam pokażę, jak wygląda akwarium i za chwilę będziemy nagrywać to, co tak naprawdę w tym odcinku miało być. No widzicie, jaka jest piękna akwarium. Teraz takie wow! Tak, po prostu po nalaniu nowej wody. Właśnie tak wygląda czyste akwarium. Yy, nagrywam z ręki, no bo tak jest w sumie najłatwiej, żeby Wam pokazać. Wyłączam sobie filtr, żeby było łatwiej. Yy, I teraz za chwilę dołączę Wam zdjęcie, bo powiedziałem, że przez tą wodę właśnie jedna ryba umarła. Więc jeżeli uda mi się znaleźć jej zdjęcie w poprzednich filmach, to za chwilę Wam ją dołączę i widzicie już ją teraz za chwilę. Jeżeli nie uda mi się jej znaleźć, no to ona była taka, możecie sobie obejrzeć poprzednie odcinki rybek. Jeżeli Wam uda się ją zobaczyć, to ona była taka e, przeźroczysta, była taka przeźroczysta e, i miała na, grz- na grzbiecie i pod spodem przy odbycie miała y, takie zielone plamki, które były sztucznie barwione, bo tak się da, nie powinno się tak robić, ale sztucznie ona była barwiona. Yy, no i teraz co do Wam pokazywania, no bo wiecie, na czym polega ten odcinek. Zaczniemy sobie może od góry. Tutaj mamy taką rybkę. Ja nazw niektórych nie pamiętam, ale wiem, że jest taka osoba, która zna te nazwy, no ale nie ma po co, żebym Wam dołączał, bo to nie jest wcale takie ciekawe. Yy, ta rybka, bo yy, wiecie, akwarium jest tak jakby nasze, moje i mamy, więc tutaj są rybki i moje, i mamy. Jeżeli mamie się jakaś ryba spodoba, no to są u mnie w, w akwarium. I ta rybka jest właśnie mama. Mama sobie wybrała, bo w sklepie wyglądała ona, jakby była uśmiechnięta. Tak ona właśnie wygląda, wyglądała. No ale nie da się tego niestety przyspieszy, przybliżyć, bo to jest za wodą i nie da się tak tego wyostrzyć. Tak bardzo. No, tak trochę się da. No i y, ona ma taką historię, ponieważ ona zawsze mnie straszy, bo ona sobie wybiera na przykład tam miejsce do leżenia, na tym filtrze, gdzie jest tyle wody, ile ona ma. Raz tak było, że tutaj leżała na trawie do góry nogami i wyglądała, jakby zdechła. Ona po prostu lubi udawać, że jest zdechła. Lubi robić wszystko, żeby było wyglądało, jakby zdechła była. I tam sobie leżała, ja już jej nie wyciągałem, bo miałem ślimaki i mówię, dobra, to one ją zjedzą, a potem patrzę, że o, żyje. I tak mnie tutaj straszy przez cały czas. Yy, tutaj mamy takie rybki, dwie.
One mają, aha, jeszcze miałem wam mówić, ile one mają. No to ona ma tak już tutaj u mnie jest tak może pół roku. Te tutaj rybki to są danio zielone. Danio mają przeróżne kolory, bo tak jak widzicie, ta rybka, co jest tutaj, to też jest danio, takie paskowane. I ono już tu jest, no może tak od trzech lat, jest najstarsze, a najlepsze, najciekawsze jest to, że miałem takich pięć i przeżyła ta, a do, dodatkowo ma jeszcze przerwany ogon, tak jak widzicie. I właśnie ona najbardziej przeżyła, jest już bardzo stara, widzicie jak pływa tak, tak słabo. Te tutaj zielone cały czas się podgryzają i mają obgryzione ogony, ale raczej nie będzie tego widać. One były bardzo dużo mniejsze i naprawdę czasami się dziwię, jak one bardzo urosły. One mają tak z dwa lata tutaj u mnie już są. Tutaj jest, yy, zapomniałem nazwy, to jest yy, ta tutaj, co pływa, niebiesko-czerwona. To jest, yy, za chwilę sobie przypomnę. I tutaj jest dokładnie taka sama, znaczy ona nie jest taka sama, bo widzicie, że jest czarna. Już mi się przypomniało, to jest neonka. A tutaj jest, yy, gdzie ona? Tutaj jest neonka, tylko czarna. Yy, tak się nazywa. Neonka czarna, a tutaj jest neonka zwykła. Yy, ogólnie neonki się nazywają. Więc jedna neonka. Yy, wszystkie ryby, które są yy, te żółto-czarne i te żółte, to są molinezje i one są już tak u mnie, no może z pół roku. Yy, tak naprawdę nie wiem, ile one mają, ponieważ dostałem je od dziadka, nie wiem jak długo u dziadka one były. Yy, te tutaj czerwone, nie pamiętam jak się nazywają, ale dziadek je również ma. Yy, ale ja je kupiłem tak ogólnie. One bardzo wolno rosną, ale rosną do pięciu centymetrów, więc na razie mają tak ze może trzy. No to jeszcze trochę urosną. Yy, czasami się gonią. Yy, została nam jeszcze krewetka, która jest u mnie już też od jakiegoś pół roku. Yy, I ona u mnie trochę urosła. Yy, u dziadka się rozmnażają, w, no, do, na początku miał chyba po trzy z każdego rodzaju, może więcej. Teraz ma ich miliard tysięcy, bo on ma takie, wiecie, wielkie akwarium, które ma no może z półtorej metra. Takie, wiecie, wielkie akwarium. Yy, I ma taki biom, powiedzmy jak ja, bo ma kamienie, ja mam piasek. On ma kamienie i mam pełno roślin. Yy, nie wiem jak jest teraz u niego, bo chyba mówił, że będzie robił jakieś zmiany. No a nie wiedzieliśmy się przez koronawirusa, więc nie wiem jak to tam u niego jest, ale jeżeli ja u niego byłem, to było tak jak tutaj, że potem miał jeszcze taki wielki kamień i na górze miał taki wodny mech i tam było tyle tych yy, krewetek, że można było hu, hu.
Tutaj w rurze siedzi mój sum, który, yy, znaczy węgorz, który go widzieliście na jakimś tam odcinku. On jest taki szary, zwykły i bardzo szybki. Z tyłu za statkiem, jego mam już bardzo długo. Yy, mam go już, no, na pewno ze trzy lata i sobie tutaj u mnie dobrze żyje. Yy, wcześniej jeszcze miałem takiego, tylko yy, paskowanego, on był pomarańczowo-brązowy yy, i był też u mnie z dwa lata, no i niestety umarł, ale yy, jak teraz pójdę do sklepu, bo widzę takie, takich już nie widzę, sza, yy, on jest brązowy, a te paskowane yy, pomarańczowo-brązowe widzę. Yy, ale jak ja sobie pomyślę, jaki duży, bo on był gdzieś taki, odtąd dotąd, on był taki duży. Ten sumek brązowy, co jest teraz, to jest może gdzieś taki, a on był taki. I jak sobie popatrzę na te w sklepie, to mówię sobie, jak on u mnie szybko urósł, bo te, co są w sklepie, są takie. A mój był taki. Więc ja mówię, teraz mam kupować i żeby znowu był taki mały i tak długo rósł. Może kiedyś go sobie kupię, ale trochę mnie to zniechęca. Yy, I chyba została nam ostatnia rybka. Hmm. Nie, jeszcze yy, tutaj z tyłu to jest brzanka. Yy, nie, bocja, przepraszam, to jest bocja. Taka paskowana, ona jeszcze urośnie chyba. Yy, ona to jest właśnie taka przyziemna. Yy, ona jest już u mnie, no chyba z rok. Coś takiego, nie, z rok za dużo. Też chyba pół roku. Yy, mogę się mylić, bo wiecie, nie do końca pamiętam tak. Aha, nie powiedziałem o yy, tych tutaj, ile one są. Yy, ich zawsze kupuje się więcej, ponieważ one, te tutaj, yy, lubią yy, pływać w ławicach i to błąd, że ja mam tutaj tylko dwie, a przez to, że są one różnego gatunku, to yy, znaczy różnych rodzin, to one nie trzymają się razem w grupie. Te tutaj tylko trzymają się zawsze w grupie. Yy, I powinienem kupić więcej, no ale nie miałem jakoś czasu i w sklepie ich za dużo nie było. I ich zawsze kupowaliśmy tak z dziesięć, pięć, żeby one, wiecie, mogły sobie w grupie pływać. Tych było pięć, no jak widzicie została jedna. Tych było chyba sześć i ona już tu jest, no długo, może z dwa lata, coś takiego. Najśmieszniejsze było to, że kupiliśmy tak. Kupiliśmy mm, pięć, czyli to, tutaj jedna została. Yy, trzy to były takie zwykłe, normalne, nic im się nie działo, a jedna to była z wykrzywionym kręgosłupem. Normalnie była takie Z, znaczy ona była tak, yy, że tutaj była głowa, tu był yy, ogon, był tutaj i ona była tak zgięta. Yy, po prostu miała krzywy kręgosłup i ona została Te trzy umarły i została ta z krzywym kręgosłupem i ta, czyli tak jakby ta z krzywym kręgosłupem dłużej przeżyła niż te zdrowe. No taki zbieg okoliczności, więc one już tutaj są właśnie u mnie tak od dłuższego czasu. I został nam jeszcze kirysek, który jest takim staruchem. On tu jest u mnie przynajmniej sześć lat. sześć lat już tu ze mną jest, ponieważ to akwarium tutaj ym, jest już... Ym, już tu mieszkam osiem lat, czyli jak tu się przeprowadziliśmy, to on był. No, czyli ma więcej niż sześć lat, czyli ma osiem lat, czyli ma y, dziewięć lat. On ma, ta ryba ma dziewięć lat plus jeszcze i tyle, ile był w sklepie, bo kupili, jak był taki malutki. A on ma sześć centymetrów, bo go wujek ostatnio mierzył, on ma sześć centymetrów i mieszka tutaj y, siedem, y, znaczy dziewięć lat. To znaczy on żyje dziewięć lat ze mną, plus te rzeczy, które był w sklepie, plus te lata, które był w sklepie, więc nie wiem, ile on ma tak naprawdę. U mnie jest dziewięć lat. Więc to jest staruszek i jakbym się z nim pożegnał, no to nie byłoby za kolorowo, byłoby to bardzo smutne, więc fajnie, że on tutaj zostanie na YouTubie. Yy, no, on jest już takim staruszkiem. Yy, właśnie tutaj tyle już jest, więc wszelkie stresy są tutaj zakazane. No a widzicie, jaki stres musiał mieć, jak tyle wody było i jeszcze właśnie taka sytuacja była. No ale przeżył, nie przeżyła właśnie ta przeźroczysta ryba. Kiedyś miałem jeszcze glonojada złotego, którego też żeśmy kupili takiego małego, a on urósł taki. Taki on urósł, czyli miał z dziesięć centymetrów, bo one duże rosną. Większy by już nie urósł, on był złoty, a normalnie są czarne, więc złotego też można sprawdzić, kupić. Kiedyś zrobiliśmy taki test, jak już on umarł, on też był ze mną tak prawie długo jak kirysek, bo to były pierwsze ryby, któreśmy kupili. Yy, pierwsze z ryb, które miałem. Yy, więc on był już naprawdę z nami długo i czas na niego kiedyś przyszedł. To było chyba z trzy lata temu, coś takiego, albo dwa lata temu. Tak, to chyba on umarł dwa lata temu, ponieważ ten telefon, yy, mam zdjęcie jego, żywe i nieżywe. Na pewno mam za chwilę, wam za chwilę dołączę i potem wam dołączę niezbyt takie wyraźne, ale zdjęcie jeszcze kiedy on żył. Ym, więc za chwilę wam je dołączę.
I yy, on właśnie z nami żył, no trochę żył. Więc yy, mam nadzieję, że odcinek z takiego research, researchu rybek Wam się spodobał. Yy, trzymamy się z rybkami. Yy, miałem, wczoraj byliśmy w sklepie, mieliśmy dokupić rybki, więc jeszcze jakaś rybka by tutaj była i bym powiedział, że jest wczoraj. Chciałem kupić jeszcze jednego kiryska, bo ostatnio miałem, ale też zdechł. Tak jeszcze malutki był. Najlepsze było to, że on z nim pływał i czasami tak wyglądało, jakby ten staruszek go czegoś uczył. I to tak śmiesznie wyglądało, że mniejszy ze starszym się bawią. Ym, ostatnio była też tutaj ym, taka wielka krewetka yy, filtrująca. No i ona niestety też zdechła. Więc ja Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał z rybek. Z takiego właśnie pokazywania Wam wszystkich rybek, aktualizacji. Yy, I ja Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcineczka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to odcinek z rybek Wam się spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę. Yy, wtedy ona się zrobi taka niebieściutka. Możecie to sprawdzić i właśnie ją kliknąć. Yy, Możecie również zostawić subskrypcję na tym kanale, jeżeli rybki Wam się spodobały. Oczywiście na tym kanale są inne różne ciekawe rzeczy niż tylko rybki. Wtedy, jeżeli chcecie to sprawdzić, wtedy zapraszam Was na poprzednie odcinki. No i jak ogólnie rybki Wam się spodobały, możecie zostawić subskrypcję jak czerwony stateczek u nas u, rybki, u rybek. Jeżeli chcecie, żeby ominęły Was jakieś inne odcinki z rybek lub, od naszego, lub z naszego pajączka, wtedy możecie kliknąć dzwona. Już dzwon się nam trochę zakurzył, bo dawno nie było odcinków, więc możecie walnąć dzwona, żeby nie ominęły Was żadne inne filmy. A ja zapraszam Was też również na inne kanały, na przykład na kanał Zająca, Ptaszniki Zająca, tam są pająki i inne sprawy, yy, takie również ciekawe. Również też was zapra- zapraszam Was na, yy, na Ni Korpi. To jest taki odcinek o wszystkim, tak jak y, może, mogę Was również zaprosić na mój drugi kanał, której nazwy powiem Wam w następnym odcinku, powiem Wam nazwę mojego, nowe, mojego nowego y, kanału. Wtedy również w tym następnym odcinku możecie na niego wbijać, y, ponieważ nadal trwa ten eksperyment, ale film tam już jeden jest. Y, więc jeżeli ktoś z Was ma... Yy, więc ja Was zapraszam na poprzednie odcinki, na te kanały, łapkujcie, subujcie, piszcie komentarze, czy rybki Wam się podobały. Yy, ja się z Wami żegnam. Elo! Nie wyłączajcie jeszcze tego filmu, mam jeszcze dla Was ważną wiadomość. Yy, ze względu na to, że nasze pajączki rosną, yy, no niestety mówię jeszcze pajączki, ponieważ jeszcze żaden z nich nie zadominował pojemnikiem.
Yy, ale widziałem już atak ze strony naszego starego pajączka. Żeby się nie mylić, ustalmy, że mówimy naszego kątniczka i starego, starego pajączka. No i informacją dla Was jest to, że przygotowuję się do pewnej aktualizacji i możecie sobie pomyśleć, hmm, skoro teraz była aktualizac-, aktualizacja rybek, no to co może być następną aktualizacją? No aktualizacja właśnie naszych pajączków. Yy, I przygotowuję się właśnie do tej aktualizacji. I jest dla Was taki challenge. Jeżeli dobijemy dwadzieścia sześć subskrypcji, to yy, zrobimy tą aktualizację, bo ona będzie odjechana. Yy, wszystkiego dowiecie się na, mam nadzieję, następnym odcinku, jeżeli uda Wam się dobić tą subskrypcję, yy, bo to tylko jedna subskrypcja brakuje yy, do dwudziestu sześciu, więc mam nadzieję, że Wam się uda. Mam nadzieję, że będziemy, będę mógł nagrać dla Was ten odcinek. To była właśnie ta informacja dla Was ode mnie. Yy, I elo!